No ale to jest przykład takiej właśnie niedojrzałej, ale dominującej ofiary. Jest takie pojęcie jak dominująca ofiara. Z reguły niedojrzałe osoby czasem wchodzą w taką rolę dominującej ofiary, że jakby przejawia się jak ofiara, ale tak potrafi tym manewrować, że dominuje i podporządkowywuje sobie tym ludzi. W różny sposób. No i oczywiście e, e, ta osoba nie pracowała, żywili ją dziadkowie. Całe lata żywili ją dziadkowie. No ale czas biegł, umarł jeden dziadek, umarł drugi dziadek. No i mama już tam w wieku przed pięćdziesiątką, nałogowa alkoholiczka, nigdzie nie pracująca. Zgadnijcie, gdzie skierowała swoją uwagę. No do jedynego źródła, czyli do syna. No i oczywiście, oczywiście no mama przyzwyczajona, bo podporządkowała sobie dziadków, więc już nie było potem proszenia, tylko było mówienie, czego potrzebuje, a dziadkowie z kasy wyskakiwali, albo przynosili, albo kupowali i tak dalej. No, zaczęło się. Zaczęły się żądania, oczekiwania. No, człowiek stwierdził, tak dalej być nie może. Trzeba coś ze sobą zrobić. Ale oczywiście matka udowadniała, że nic się nie da zrobić, że, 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 że do pracy ciężko, że w ogóle co ciężko. Oczywiście zaczęła udowadniać, że ona ciężko choruje. No chorowała na alkoholizm, prawda? Ale <laughs> udowadniała, że to o wcale inne choroby chodzi. Chłopak się zawziął. Stwierdził, nie, nie będzie tak i koniec. Batalie trwały wiele miesięcy. Oczywiście on pracował mocno nad sobą. Bywały skrajne momenty. Ta matka oczywiście w różny sposób wpływała, żeby on zaspokajał jej potrzeby. On powiedział nie i koniec. Powiedział jej, owszem, mogę ci pomóc, ale są warunki. Przede wszystkim kończysz z alkoholizmem, idziesz na jakieś kursy, coś ze sobą robisz, prawda, do pracy i tak dalej. No ona oczywiście go wyśmiała, ma dawać i koniec. Bywały momenty, że ta batalia była taka, że w skrajnych momentach ta matka rzeczywiście chodziła głodna do takiego stopnia, że mdlała, mdlała na ulicy z głodu. Karetka ją zabierała, zawozili do szpitala, w szpitalu stwierdzali skrajne wycieńczenie. No jak to się mogło stać? No oczywiście odpowiednie służby typu M O P S tam był wzywany. No i z pretensjami do syna, jak on mógł dopuścić do takiej sytuacji.
Ale on twardo pracował nad tym dalej, po prostu nie poddawał się temu wszystkiemu. Matkę potem drugi raz, trzeci raz do szpitala zwinęli skrajnym wycieńczeniem, prawda? No i po jakimś czasie nagle eureka. Mamusia sobie pracę znalazła. A jak zaczęła chodzić do pracy, to i trochę sprawy z alkoholem się poprawiły. No i nagle eureka, da się. Tylko widzicie, co on musiał przejść w tej sytuacji? Przede wszystkim, żeby sobie poradzić z presją społeczną, poradzić sobie z tymi wszystkimi wyobrażeniami, że to matka i tak dalej, nie?
I z własnym poczuciem winy.
I z własnym poczuciem winy, tak. A teraz wyobraźcie sobie, gdyby on tego nie zrobił. Jak by wyglądało jego życie? No właśnie. Komentować.